Tego, że to jest też pomiędzy taki...
Jestem Piotrek i ty.
Nie.
Jeszcze pionowo nagram. Pionowo jeszcze nagram, jak kiedyś.
Czuwaj, witam w następnym odcinku. I tak na samym starcie powiemy, że nie było żadnej przerwy. Nie była to żadna przerwa. Nie było nas długo, bo chyba trzeci tydzień. To nie była żadna przerwa, tylko jest to nowy format nagrywania filmów, bo ogólnie rzecz biorąc... Co ty robisz? Y, ogólnie rzecz biorąc cały czas, przede wszystkim teraz, że, że Świstak nagrywa, a ja tu stoję.
Bo jest małe przybliżenie, ci nie widać.
Nie było filmów dość długo, bo tam nie licząc tego jednego filmu, wypialiśmy dwa tygodnie, ponad dwa tygodnie temu, czyli tak już dość sporo. W normalnych warunkach byśmy wlepili za ten czas z dziesięć filmów, teraz jest to przeszłość. Będziemy wlepiali mało filmów, ale będą one dłuższe, tak samo jak ten. Ten będzie, nie wiem ile trwał, zobaczymy. Dzisiaj poradnik, jak za starych dobrych lat, a mianowicie poradnik, jak zrobić pułapkę. Jest to tak, ogólnie powiem, jest to takie odświeżenie tego, co nagrywaliśmy, ale zrobimy ją tym razem bardziej taką zaawansowaną, bo z dodatkiem i w innym miejscu, znaczy w tym samym, bo dalej na wyrwach, tylko że tam już są zryte wyrwy, więc przez dziki. No w innym miejscu już tak w ogóle, nie? Bo tą starą, ale tu szałas był, a...
To był szałas, co nie? Ale już go nie ma.
A tam było. No szałasu to te patyki to tu już są tak
E, pamiętasz, ta puszka była czerwona.
pod wpływem, ale ona jest dalej.
What?
O, tu widać.
A, rzeczywiście.
Jak Piotrek leciał i... To jest stary dobre.
To było tak sztucznie, że on, też, on, on, on tam specjalnie skoczył. Czyli to się drzewo baliło.
No, zastanawiam się, czy to nie przez te dziki, bo patrz, one wszędzie są porozwalane.
Będą materiały nowe.
No, właśnie będą.
Na budowę.
Mieliśmy też w planach, żeby tą pułapkę kopać tak, bo to, to ogólnie bardzo fajny młotek do kopania, ja nim dość dużo już wykopałem. Ale nie. Okazało, kurde, okazało się, że troszkę się pomyliłem. Zostawcie łapkę w górę. <laughs> Teraz pójdziemy sobie budować naszą pułapkę, która będzie troszeczkę ulepszona od tamtej sprzed trzech lat, dwóch i pół, dobra, powiedzmy. Kiedy to było? Okazało się, że już jakiś dół jest. Jest to niepozorne, więc w sumie można robić. Ogólnie jak robicie pułapkę, taka pierwsza porada, żebyście ją robili w taki sposób, żeby ona się wtapiała w tło. No to jest chyba oczywiste, ale może ktoś tego nie wiedzieć. Trochę się czuję jak te trzy lata temu, bo mówię takimi tekstami. O, o, o.
Czemu to wyjmujesz?
No bo ja chcę to zbudować za chwilę.
Ale to starannie musiałem wbijać, a ty mi to zniszczyłeś.
No ja tu radzę, no takiego czegoś to nie chcemy. W ogóle słuchajcie tego, ja tego drzewa nie wyjmę, ale słuchaj tego.
Jakaś paczka Lay's.
Spodem chyba jest jakiś...
Patrz, patrz, patrz! Wyjmę, wyjmę!
Nie, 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 nie wyrywaj tego.
Ale patrzcie.
A tam, a tam pod spodem chyba jest jakiś taki materiał jak tutaj.
Do budowania takiej ziemianki przede wszystkim. No, ten młotek też wzięliśmy właśnie, żeby je wbijać, ale nie wiem, czy to wyjdzie tak jak... Pierwszy krok, robimy sobie kolce, czyli co, to, czego rok temu nie było, to jest ta nowość. No ja tego, ja to chyba bardziej tak wbiję.
Rok temu?
Kiedy powiedziałem rok temu?
No.
Trzy lata temu. Yy, dwa lata różnicy. Nie musi być to jakoś bardzo dobrze wbite, bo to ma przed, no ma niby działać, nie? Ale jak jakby coś tu wlazło i by się na to nadziało, to chodzi o to, żeby to po prostu działało.
Bolało. Kogoś jak się jakiś dzik wdupi.
Może jak ja się wdupię sam w to. Mamy w planach nagrać Nerfowcy Ohio. Chcecie?
Można już le- robić live'y na YouTubie bez...
Robimy live'a.
Bez tyle subskrypcji.
Na pewno nas będzie yy, tysiące osób oglądało. Kilka osób.
W sensie... No, to można przez YouTube, ale... Jakimi myśmy byli debilami?
No.
Bo mogliśmy robić live, ale przez inną aplikację.
A.
W sensie, że...
Przez Instagrama czasem robiliśmy.
Ale nie, że, że będzie live na przykład na YouTubie, ale będziemy nagrywać z czymś innym.
Ja pier... I myśmy... Czy ja się dowiedziałem o tym teraz, nie? Jestem jeszcze większy. Musicie też znaleźć takie miejsce, gdzie to wbić. Jeśli chodzi o live'y, nie wiem, czy będziemy je robili. Nie, lepiej. To będzie...
Nie nagrałem tej miny, a szkoda.
Jakiej?
Ty to zrobiłeś przed chwilą.
A może nagrałeś? Fajnie by było, jakbyście mieli jakieś grubsze. Ja to widziałem, jak to wygląda ładnie. Ogólnie kolców tu... Kurde, dupsko mam. Kolców nie musicie wbijać dużo, bo to, to jest niepotrzebne. Odlep się, no. Ale mu walnąłem. No i odczep...
<laughs> Ja piję.
Nie, nie mogę. To jest poradnik, nie?
Poradnik, jak odczepić ślimaka z młotka.
Aż tak nisko nie, nie zeszliśmy, chociaż to już jest tuż, tuż.
<laughs> Będzie... Pamiętasz, jak chcieliśmy nagrać filmik, jak otworzyć kole?
No. Tak. Znaczy wiecie. O to chodzi, że zawleczka, ten, ten taki...
Z puszki.
Co powiedziałem?
No, że z puszki to zawleczka.
No, no to dobrze powiedziałem. Aha, ale z butelki powiedziałem chyba.
Nie, po prostu powiedziałeś, że zawleczka.
Jest tu bardzo miękki. O, i tak? Czy to się trzymie? Szczerze nie, ale to tam nie jest jakieś bardzo.
A kto przykryjemy? O.
I tak to nie żyje, więc...
Czyli tak jak tamta pułapka.
Też wykorzystywaliśmy.
No.
Z czego? Myśmy...
Tam, tam też było drewno w tym. Tylko że było tak spróchniałe i miękkie, że jak Piotrek na to naskoczył, to się połamało. Ale też to było tak w ogóle sztuczne, bo na to naskoczył zamiast na to wbiec.
No właśnie. No bo... Piotrek.
On normalnie <laughs> sobie biegnie, zamiast biec dalej, ten sobie tak coś zrobił.
No.
Jakby chciał na główkę do basenu skoczyć.
I, i takiego pieska zrobił. Ostatni kolec. One są, zobaczcie, też w takim dosyć...
Coś leci.
Spytaj się Percika. One są, jak możecie zobaczyć, też w takim dość miejscu ogólnym. One nie są skupione. One są, one są położone tak, żeby ich nie było dużo, ale żeby też nie trzeba ich było stawiać dużo. Zrozumiecie chyba, o co mi chodzi. A jak nie, no to...
To nie. I tyle. No nie, tu akurat się wbić nie da. Ja nie mogę. Ja tego testować nie będę.
No bo się...
Dobra, tu gdzieś dam i tyle, no. No to chodźcie. Bo się nigdzie... I teraz drugi krok. Trzeba sobie, ale jakimiś spróchniałymi, to jest ważne, patykami. Bo, bo jak nie dacie spróchniałymi, to to nie będzie miało sensu. I właśnie, nie wiem, to mogę wykorzystać
Co to robi w ogóle ta opona? Jak ona była chyba tam.
tam. Albo... A może, no. A nie wiem. O kurde. Ja pierdzielę, ja pier... I za chwilę sobie też skądś tam... O, zobaczcie, idealnie. Za chwilę sobie skądś tam też mech weźmiemy i w ogóle.
No tam jest pełno tego mchu od dzików.
A właśnie,
Bo nowego nie warto brać.
nie.
Chociaż żeby to wyglądało... Re...
Przynajmniej będzie naturalne.
Chociaż żeby wyglądało naturalnie, to, to trzeba nowy wziąć.
Dobra, tego nie musiałem dawać. I teraz po prostu będę sobie tak stawiał patyki. Trzeba dać jakieś takie albo spróchniałe, albo chude. Zresztą chude nawet lepiej, bo ich jest też więcej, więc nie będziecie musieli, no właśnie. No kurde, nie chciałem złamać, chciałem zobaczyć, no ale dobra. Chociaż wiecie co? Może być.
To i tak się połamie.
O, się postawił trochę.
To się, jak, jak coś, to się wiecie, to wątpię, że to się połamie.
No. I rozmontuj.
Coś jedzie.
A, nie widzi. A za, za, za chwilę, oj chłopaki. Wiesz, to jest las prywatny?
Co?
To jest las prywatny?
Nie chyba.
Bo kurde właśnie, my tu tyle lat coś robimy, znaczy my, Kermit, Etermit nawet robił.
No oni, oni, to, oni nas oskarżali nawet, jak zaczynaliśmy z, z YouTube'em, nas oskarżali, że kopiujemy ich.
No. No i na początku może bym się zgodził, ale z tym jednym szczegółem, że my do, nagrywamy do teraz, a oni nagrywali może pół roku, może nawet nie.
No.
Oni nie nagry... Oni nie nag...
Nie no, jakie pół roku? Oni nagrywali chyba tylko w wakacje.
A może nawet tylko w wakacje, no. Ja...
Chyba, chyba tylko raz nagrali coś z jesieni i zimy, ty, a tak to nic.
To było dawno. To było, to było dawno, więc nie wiem też.
Ale oni przynajmniej robili na, na odcinku ognisko i gotowali coś, a my to... Te, te, te...
My dalej takie prymityw.
Testy, przygody z sobą, jakieś podróbki szałasów.
Podra- y, pogadanki. To, to nie.
Oni to robili coś przynajmniej z sensem i wyświetlenia mieli.
Nie mieli dużych wcale.
I no mieli po tysiaku, albo więcej.
No tysiak, no. Właśnie to powiem ci, znaczy na nasze lata mamy wyświetlenia ogólnie takie, mieliśmy nie robić pogadankowych odcinków, kurde. Yy, ogólnie robimy wyświetlenia takie, no można robić, ale chcesz?
Czemu? No.
Dobra, i tak wygrała ankieta na tak, więc
Żeby nie było zaś, że robimy takie odcinki, żeby to nie wyglądało tak, że my nagrywamy na siłę.
Takie zby... No tak. Nie no, ale jakbyśmy to tam... To może być, bo to jest dziwne.
Tyle styknie. O kurde.
No, to, to się przyda, no to jest fajne.
Tyle styknie chyba.
Dobra, chyba. I... Dobra, nagrywajmy w takim stylu. Yy, znaczy wiecie o czym, po co my o tym teraz gadamy? Bo myśmy mieli zmienić trochę content. A, y, content, Boże, styl nagrywania w ogóle tak. Ale... Znaczy ja chciałem, nie wiem jak on.
Zrób to też tak...
Nie wiem jak on chciał.
Ale nie rób tego też tak za blisko.
No właśnie, no. Znaczy no tam, tak.
Większy odstęp, odstęp musi być.
No właśnie. Kurde, za, za dużo.
Żeby to się połamało, jak on wpadnie. Albo żeby chociaż jedna nogą się zaczepiła, a druga była na zewnątrz. Tylko dla kogo my to robimy, to jeszcze nie wiemy.
Nie wiem.
<laughs> Schody robisz.
Schody? Kurde.
No ale bez kitu schody to są.
A może w tą stronę. Dobra.
Wiesz, wiesz, żebym znowu sobie pojechał?
Gdzie?
O dziewiątej tak wieczorem w lato. Znowu bym sobie pojechał do tego. Do tego parku. Koło Aleksandrii.
Mm, strefa dwa tysiące?
No.
No. Ale tak wieczorem albo rano, jak jest taki jeszcze, wiesz, taka rosa. Rosa jest, kurde, jak jest taka rosa i... I tam taki fajny zapach jest, ty, nie wiem, czy ty to wtedy czułeś.
No.
Ale w ogóle y, tam,
A ty też, był zachód słońca i tam to była ta woda jeszcze.
no, tam właśnie,
Ale tam było, tam było bardzo dużo żab.
bo to jest przecież bagno.
A to myśmy to nagrywali w tym roku?
Y, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, dwa lata temu.
Znaczy poprzednim? Czy... No.
A tam w ogóle był taki... Okej, tam był taki... Yy... Ja pierdzielę!
No i pułapka zrobiona dla siebie.
I pułapka... Dobra, tylko dwa zwaliłem. Pa, ale patrzcie.
<laughs> Ale już wleciał do niej. Czy ty się poślizgnąłeś?
Ja nie mogę, a to... Co?
Czy ty się poślizgnąłeś?
No bo tu jest takie dojście, ja nie mogę. Yy...
Nie wierzę.
O! Czekajcie, teraz trzeba to... Dobra, to jest... To jest dramat, kur...
Tu masz jeszcze.
Dobra, ja to dam ciasno, trudno. Och jo.
<laughs> Trzeba będzie do fajnych momentów.
No. Takie, takie zwykłe wywalenie się, a tyle radości. Yy, dobra, tak więc... Jeszcze sobie pójdziemy. Ile trwa?
Yy, szesnaście minut.
O kurde. Mm.
Buduj, buduj to rzadziej, żeby ten. Żeby się to połamało bardziej.
No, a to się... No patrz. To ma tak być. Wiecie o co chodzi. Jeszcze to później naciepiemy tu mchu. Znaczy właśnie nie naciepiemy, damy go tak normalnie, jakby...
Żeby to nie wyglądało. Tak. Dobra, może być. Nie. Możesz w sumie tam układać. Ja.
O kurde, prawie tam wleciałem. Co, ja może postawię telefon. Kurde no. Jednak nie postawię telefonu. Fajny mech. To jest tylko jak to wyjąć stamtąd.
No. No, kto tu mówi, że ciasno?
No bo <laughs> nie miałem, nie miałem ci tego dać.
Dobra. To już tu, tu nie o to chodzi. W sumie tak sobie myślę, że można też dawać tak. Albo nie wiem.
Nie, wtedy to, to będzie bardziej stabilne chyba.
Ale to chodzi o to, żeby to się zarwało pod nogami, a wiesz, jaki ciężar na przykład mam ja ty. A jeszcze tu jest.
Jeszcze z dwa będą i będzie git.
Wow. Dwa?
Tutaj to, no.
Tylko.
No żeby to nie było aż tak.
Żeby to tak wisiało. To ma wisieć. Albo przetestujmy to.
Ale wiesz co będzie podejrzane?
Co?
To wystające drzewo.
Mm.
Ale będzie przynajmniej wyglądało dziwnie.
Znaczy... Bawimy się w bazę pierwszą. Tylko nie na przykładzie... Yy, tego. Ale nudno, czekaj.
To już trwa dziewiętnaście minut.
Nie, no to tak... Akurat, znaczy ja to pewnie poprzecinam w niektórych momentach i tak, ale... Żeby nie było takiego clickbaitu, że coś się dzieje przez dwadzieścia minut.
I nam zostało piętnaście minut. Ej, zdążymy w piętnaście minut to zrobić.
A ile masz czasu?
No piętnaście minut.
No! Że tam mech jest pod ręką, więc... A patyków kilka zostało. No. Dobra, za chwilę przyjdę po ten młotek.
O, w takiej odległości. To jest taka najbardziej... Taka najlepsza. Po prostu.
A w ogóle się z tego fajne schody robią. Bo to idzie z dołu do góry. Wiesz co? Zrobię może cięcie. Czy dokończysz te patyki, a ja muchu nazbieram.
Dobra. Takie spróchniałe. Tak to... Kur... Mm, nie. Tego nie. Może tutaj takie małe dam po prostu i je tak na ukos. Ogólnie mniej więcej to ma tak wyglądać. Może się pozbędę tych patyków. Chyba nie. Nie złomię tego. Może tak przesunię te patyki.
<clears throat> Nie wygląda to sztucznie w ogóle.
<laughs> Nie w ogóle.
Tak zostawimy.
Nie, w sumie masz tu mech, to to możemy przykryć. Przejdziemy tu za, za tydzień i zobaczymy, czy to żyje.
Dobra. A nie chcesz tego próbować?
Nie no to... Może to coś się na to nabije. Bo weźmy tu percika. Żeby sobie, żeby się nie, nie mógł postrzelać. I powiem mu, że to jest kampa i ma tam, i ma tam to wejść.
I to się za... I to będzie jak trapdoor w Minecrafcie? Czekaj, bo tu taka dziura. No, są takie ogólnie małe prześwity, ale ja wam mówię, że
Ale nie wygląda w sumie.
że jak ktoś przyjdzie na takiej tu małej odklejce, to i po prostu nie będzie patrzył pod nogi, bardziej o to chodzi. A bo wiem, jak to zobaczyć. Dalej się na przykład tu i zobaczę, jak to... Powiem ci szczerze, bardzo źle nie ma. Pułapka z kolcami.
Ale wyrobiliśmy, wyrobiliśmy się idealnie, bo jest szesnasta.
O. Dobra, tak więc... Tak więc co? Pułapka zrobiona w środku z kolcami. Ja tam w środku też nagrałem. Za chwilę zobaczę, jak to wygląda. Tak więc... Z mojej strony, z naszej, przepraszam, to by było wszystko. Im zainteresowany. Yy, tak więc... Co? Trochę tam widać patyk, no ale trudno. Tak z daleka zobaczyłem to, to nie wygląda jakoś bardzo źle. Mogło wyglądać gorzej. Z naszej strony to by było wszystko. Dzięki za oglądanie. Jeżeli odcinek się spodobał, zostaw łapę, subuj. Pozdro i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.